Witaj, dojechałeś do miejscowości, która nazywa się Nowy Tomyśl. Jest ona położona w zachodniej części Wielkopolski około sześćdziesiąt kilometrów od Poznania. Nowy Tomyśl słynie z uprawy chmielu oraz wikliny, a także swojej barwnej wielokulturowej przeszłości. Najważniejsze miejsca w mieście to największy na świecie kosz wiklinowy, zabytkowych budynków mieszczących ratusz miasta oraz starostwa, śladów olenderskiego osadnictwa, wielu kamienic, dwóch kościołów, wieży ciśnień, fontanny i studni miejskiej, Muzeum Chmielarstwa i Wikliniarstwa, pomnika Fryderyka Chopina, Konstytucji trzeciego maja oraz Powstańców Wielkopolskich, zoo, iglu z wikliny i wielu innych miejsc, które stanowią regionalną atrakcję. W naszym mieście znajdują się sklepy, restauracje, ośrodki edukacji podstawowej oraz ponadpodstawowej, szpital, komisariat policji. Nowy Tomyśl jest atrakcyjnym miastem pod kątem umiejscowionych dużych zakładów pracy, dostępności do infrastruktury kolejowej oraz drogowej. Jeśli pozwolisz, oprowadzę Cię po kilku miejscach. Dobrze, że przyjechałeś rowerem, nasze miasto posiada wiele ścieżek rowerowych. Nowy Tomyśl leży przy międzynarodowej linii kolejowej Paryż-Berlin-Warszawa-Moskwa. Ekspresem Lubuszanin, który zatrzymuje się na dworcu kolejowym w Nowym Tomyślu, można dojechać do Warszawy w kilka godzin. Kontakt z całym światem zapewniają położone w niewielkiej odległości od Nowego Tomyśla dwa porty lotnicze w Poznaniu i Babimoście. Na terenie Nowego Tomyśla znajdują się duże zakłady produkcyjne takie jak Aesculap Hifa, Berou, Beroutu, Phoenix Contact Wielkopolska, Josera, które dzięki bliskiemu położeniu autostrady A dwa mogą eksportować swoje wyroby do innych krajów.
W przeszłości obecne tereny Nowego Tomyśla pokrywały duże obszary leśne. Były to okolice słabo zaludnione. Niemniej na terenach tych można odnaleźć ślady wczesnego osadnictwa pochodzące sprzed jedenastu tysięcy lat. Potwierdzeniem tego są zachowane ślady, a wśród nich groby skrzynkowe z okolic Wytomyśla czy smolarnia odkopana w pobliżu Jastrzębska Starego. Na dobre teren ten zagospodarowany został dopiero w osiemnastym wieku, dzięki osadnictwu olenderskiemu. Nazwa Olendrzy nie ma znaczenia narodowościowego, a odzwierciedla pewne zasady prawa holenderskiego, do którego odwoływano się w wielu punktach. Na budowę kosza giganta wybrano centralny punkt Nowego Tomyśla, Plac Niepodległości. Do pracy przystąpiło pięćdziesięciu plecionkarzy reprezentujących piętnaście nowotomyskich firm plecionkarsko-koszykarskich. Kosz powstał w niebywale krótkim czasie, bowiem po pięćdziesięciu pięciu godzinach nieprzerwanej pracy. Do jego wykonania zużyto osiem ton wikliny. Imponujące rozmiary, długość siedemnaście i dwadzieścia dziewięć setnych metra, szerokość dziewięć i czterdzieści sześć setnych metra, wysokość siedem i siedemdziesiąt jeden setnych metra dały mu słuszne miejsce w Księdze Rekordów Guinnessa. W sierpniu dwa tysiące szóstego roku nowotomyscy plecionkarze zmierzyli się z własnym rekordem i wypletli kolejny, jeszcze większy kosz o wymiarach, długość dziewiętnaście i osiem dziesiątych metra, szerokość dziewięć i pięćdziesiąt trzy setne metra i wysokość osiem i dziewięćdziesiąt osiem setnych metra, który zastąpił miejsce dotychczasowego rekordzisty. Kosz zapoczątkował serię kolejnych plecionkarskich inicjatyw służących miastu. Muzeum Wikliniarstwa i Chmielarstwa powstało w maju tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku, jako oddział Muzeum Narodowego Rolnictwa w Szreniawie. Lokalizacja jedynej tego typu placówki muzealnej w Polsce ma związek ze specyfiką regionu, którego centralnym punktem jest Nowy Tomyśl, wynikającą z bogatych tradycji w zakresie uprawy wikliny i chmielu oraz produkcji wyrobów wiklinowych.
W mieście znajdują się też inne charakterystyczne wyroby z wikliny.
W parku przy zbiegu ulic Tysiąclecia i Musiała w Nowym Tomyślu znajduje się tężnia solankowa. Tężnia ma nasycać przestrzeń w promieniu kilku metrów od słupa tarniny jodem, bromem, magnezem, sodem, potasem, żelazem i innymi korzystnymi dla zdrowia mikroelementami. Mieszkańcy mogą swobodnie z niej korzystać. Mieszkańcy miasta i okolicznych miejscowości mogą korzystać z biblioteki oraz Nowotomyskiego Ośrodka Kultury, które zlokalizowane są w centrum miasta.
Nowotomyski Ośrodek Kultury jest miejscem rozwijania amatorskiego ruchu artystycznego i organizatorem wielu imprez o ogólnopolskim i lokalnym zasięgu. W Nowotomyskim Ośrodku Kultury działa Gminny Punkt Pomocy Lokalnej.
Wieża pochodzi z początku dwudziestego wieku. Stanowiła ona wodociąg miejski, gdyż pełniła rolę hydrostatu, w której odbywał się cały proces technologiczny polegający na uzdatnianiu, magazynowaniu i chlorowaniu wody. Wieża ciśnień jest konstrukcji murowanej o wysokości trzydziestu dwóch metrów, ze zbiornikiem stalowym, nitowanym o pojemności stu metrów sześciennych, posadowionym na wysokości dwudziestu siedmiu metrów nad poziomem morza. Eksploatowana była do lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Obecnie na parterze znajdują się pomieszczenia techniczne, a na pierwszym piętrze salka narad. Wieża jest zabytkowym, pięknym obiektem dokumentującym rozwój wodociągów w mieście. Ogród zoologiczny został założony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Znajduje się on na terenie ponad trzydziestohektarowego parku kultury i wypoczynku z daleka od ruchu ulicznego i zakładów produkcyjnych. Obejmuje on około pięć hektarów. Obecna ekspozycja liczy dwieście zwierząt z czterdziestu ośmiu różnych gatunków. W parku tym znajduje się również Muzeum Chmielarstwa i Wikliniarstwa, skatepark, edukacyjna ścieżka leśna, plac zabaw, samolot pies.
W parku Feliksa znajduje się samolot B S T S osiem. W historii Nowego Tomyśla dwukrotnie pojawia się wzmianka o samolocie. trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku, dzień po zajęciu Nowego Tomyśla przez powstańców wielkopolskich, w pobliżu miasta wylądował samolot, który przywiózł broń dla licznych w tym regionie kolonistów niemieckich. Piloci zostali aresztowani przez powstańców i odstawieni do Poznania. Kolejna wzmianka pochodzi z dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. W dniu tym nad Nowym Tomyślem przelatywały trzy niemieckie samoloty. Ustawione na Placu Niepodległości działo przeciwlotnicze omyłkowo strąciło jeden z samolotów, który spadł na ulicę Śniadeckich. Wiglu to wykonany z wikliny dekoracyjny pawilon ogrodowy, który swoim kształtem przypomina iglu. Ta unikatowa forma przestrzenna powstała z inicjatywy Ogólnopolskiego Stowarzyszenia Plecionkarzy i Wikliniarzy w dwa tysiące ósmym roku. Do stworzenia wiglu zużyto pięć ton białej wikliny. Urząd Miejski w Nowym Tomyślu mieści się na ulicy Poznańskiej, jest siedzibą władzy miasta, obok znajduje się budynek Starostwa Powiatu Nowotomyskiego. Rada Miejska w Nowym Tomyślu dnia dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące trzynastego roku podjęła uchwałę w sprawie ustanowienia wizerunku herbu gminy Nowy Tomyśl, flagi, łańcucha burmistrza Nowego Tomyśla i łańcucha przewodniczącego Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu oraz określenia zasad ich używania. Urząd Miejski współpracuje z wieloma miastami partnerskimi. Na stronie Urzędu Miasta znajduje się zakładka, w której znajdziemy wirtualny spacer po mieście za pomocą wielu fotografii.
Na jednym z dwóch głównych placów Nowego Tomyśla, noszącego nazwę Fryderyka Chopina, usytuowany jest pomnik jego patrona. Stojące na postumencie oryginalne popiersie wykonał artysta rzeźbiarz Marek Jerzy Nowakowski.
Na Placu Niepodległości znajduje się pomnik, na którym znajduje się krzyż powstańczy i tekst Powstańcom wielkopolskim walczącym o wolność ziemi nowotomyskiej w latach od tysiąc dziewięćset osiemnastego do tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku. Obok pomnika znajduje się ratusz, który pochodzi z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Mieści się po środku Placu Niepodległości, obecnie jest to siedziba Urzędu Stanu Cywilnego i Sądu. Przy ulicy Sienkiewicza funkcjonuje samodzielny publiczny zakład opieki zdrowotnej, któremu nadano w dwa tysiące ósmym roku imię doktora Kazimierza Hołogi. Zespół Szkół numer dwa to jedna z placówek oświatowych położonych na terenie miasta Nowy Tomyśl. Zespół kształci młodzież technicznie w zawodach technik mechatronik, technik organizacji reklamy oraz technik logistyk, natomiast branżowo w różnych zawodach. Szkoła ma swoją siedzibę na osiedlu Północ i słynie z miłej atmosfery, wysokich kompetencji kadry zarządzającej i pedagogicznej, różnorodności kierunków oraz tego, że każdy może w niej realizować swoją pasję zawodową i sportową. Co roku wielu absolwentów szkół podstawowych wybiera tę szkołę. Szkoła realizuje wiele projektów, w tym międzynarodowe staże, współpracuje z wieloma uczelniami i zakładami pracy. Szkoła ta stawia na rozwój i integrację uczniów oraz tworzy komfortowe i przyjemne warunki do pracy. W szkole corocznie kultywuje się pamięć o patronie poprzez uroczyste obchody Dnia Patrona. Patronem szkoły jest doktor Kazimierz Hołoga, który był dyrektorem Powiatowego Szpitala w Nowym Tomyślu. Niezwykle charyzmatyczny i oddany swojej pracy człowiek. Był nazywany cudotwórcą, każdego pacjenta traktował z szacunkiem i życzliwością, a najbiedniejszych leczył bezpłatnie. Kazimierz Hołoga nie ukrywał swojej wiary i modlił się w kaplicy szpitalnej przed każdym zabiegiem. Bezkompromisowo bronił życia ludzkiego, szczególnie nienarodzonych dzieci. Zmarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku po ciężkiej chorobie, którą heroicznie znosił. W jego pogrzebie uczestniczyło kilka tysięcy osób wierzących i niewierzących o różnym statusie społecznym i różnych poglądach politycznych. Na jego grobie wyryto słowa: przeszedł przez życie dobrze czyniąc.
Na placu Chopina znajduje się jeden z dwóch kościołów rzymskokatolickich pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, który należy do dekanatu lwóweckiego.
Kościół Najświętszej Maryi Panny Nieustającej Pomocy, w architekturze którego można znaleźć formy romanizujące, czyli tak zwany styl okrągłego łuku. Jego wieża kryta jest hełmem namiotowym z ośmioboczną sygnaturką. Wzniesiono go w latach od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego czwartego do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku według projektu Hermana Hausenfeldera, koszty budowy w kwocie czternastu tysięcy marek pokrywając ze składek wiernych. piętnastego sierpnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku odprawiono w nim pierwsze nabożeństwo. Drag Race to spektakularne wyścigi złomu na kółkach pełne wrażeń i emocji. To nie tylko wyścigi o dużej adrenalinie, ale również wydarzenie o charakterze charytatywnym. We wsi Paproć pod Nowym Tomyślem stoją najwyższe wiatraki na świecie. Mają dwieście dziesięć metrów wysokości. Dwie takie konstrukcje rocznie mają produkować osiemnaście tysięcy megawatów, co pozwoli na zaopatrzenie w prąd około sześciu tysięcy gospodarstw domowych. Już koniec wizyty w tym pięknym mieście.
Wirtualny spacer po Nowym Tomyślu był zachętą do odwiedzenia naszego miasta. Staraliśmy się pokazać najważniejsze miejsca, które warto było odwiedzić i zobaczyć. W tworzonych modelach staraliśmy się odzwierciedlić ich faktyczny wygląd. Nowy Tomyśl zaprasza do świata historii, wikliny, odpoczynku, zabawy, relaksu oraz rekreacji. Przyjedź sam i odkryj jego piękno.
We rise, we rise, we rise, we rise, we rise, we rise, we fall, we rise, we rise, we fall, we rise, we rise, we fall, we rise, we rise, we fall. We rise.